Hej, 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 z tej strony Melissa. Witam Was w kolejnym odcinku 100 dzieci challenge. Pierwsze co, chciałabym Wam pokazać, że stać nas w końcu było na łóżka dla naszych najstarszych dzieci. Jest biednie. No jest, nie stać nas nawet na... A nie, w sumie na jeszcze jedną lampę chyba nas już stać. Tak, ale to wszystko. <laughs> Chciałam dać dwa dywaniki, jeden tu, drugi tu, ale no starczyło na jeden, to go po prostu powiększyłam. No trudno, jakoś trzeba sobie radzić. Ale no nadal nie może być w ciąży, no bo nasze dzieci nie urosły. Ale w tym odcinku mam zamiar przyspieszyć. Myślę, że ta ściana będzie ok. I powiesimy te pamiątki. O właśnie, dziecięcy odcisk Sima. Adaś i tak dalej. No bo nie mamy wszystkich aktów urodzenia, bo nie wszystkie dzieci były rodzone w szpitalu. Bo nie mogliśmy, ponieważ nie miał kto zostać z dziećmi. Na razie tak to położyłam, ale zwróćcie uwagę, że tylko Marysia i Adaś mają kolorowe. Nasze trojaczki, Dona, Leti i Doma, mają szare i tylko Doma ma podwójne. A Wiktor i Max mają pojedyncze też szare. Nie wiem, od czego to zależy. I tym razem wyczekałam sobie ten moment. Aha, i tu nie ma żadnej interakcji. Tylko jest komunikat, że straciła właśnie ząb, który jej się ruszał. Może teraz poczekać, aż wyrośnie jej nowy albo naprawić ubytek. No otwieraj tą paszczę. Faktycznie! No. Pokaż. Nie krępuj się. <laughs> Widzicie? Jest, Adaś w końcu też się doczekał. Rusza mu się ząb. <laughs> Marysia zdążyła stracić dwa, a on dopiero straci jeden. To idź od razu umyj te zęby. Co stracisz? Czemu ty jesteś... Nie jesteś zły, jesteś tylko nieswój, bo cię boli ząb. A ty czemu obudziłaś tu rodzeństwo, co? Aha, bo chciałaś z nim pogadać.
Nepa Exu.
No dobra.
Narfa Weekdo.
No to uspokój swoją siostrę.
Rano Shanoi.
Tak, ty uspokoisz ją. Mhm, akurat. O, buziaczki.
Zarnoi.
A z taką miną je przyjęła. Dobra, co ty jeszcze musisz? Korzystanie z nocnika i wyobraźnia, okej. To tutaj baw się. O co ten wrzask? Postaraj się zasnąć, a ty? Baw się zabawkami i patrz na zabawki. A ty? Tata cię właśnie wykąpał, to idź spać. No i tak to będzie lecieć. Wy jeszcze chwilę pośpijcie, bo potem lecicie Szukać plakatów i znajdziek. I sprzedawać na stoisku. To jest dopiero sprzedaż. Tu jest pchlitarg. A tutaj Marysia sprzedaje to, co znalazła, czyli kule śnieżne i żaby. No teraz na pewno muszą kupować od niej różne rzeczy. Wow! Gratulacje, zebranie każdego plakatu rozwieszonego w mieście to niezłe osiągnięcie. Dziękujemy za wzięcie udziału w sprzątaniu tego pięknego miasta. Adaś właśnie ostatni plakat zebrał. Super. A jest on jakiś droższy? 120, no powiedzmy. I co ty jesteś taki nerwowy? Jejka, to zbierz sobie kulę. <laughs> Idź zjeść, tutaj zupę mama zrobiła. I możesz iść spać. Jejka, jakie nerwowe dziecko. Zaraz do szkoły będzie szło. Kyle chyba jako jedyny ojciec właśnie uczy swoje dziecko siedzenia. Ale wow! I nauczył go obrót na brzuch. No genialnie. Zapraszanie tatusiów to jest chyba najlepsze, co ja mogłam zrobić. Zobaczcie, jak oni się z nimi bawią. Don właśnie podziwia swoje córeczki. Jedna się bawi w domku, druga zjeżdża i im kibicuje. No ma taką minę nietęgą. Ale no... No słodycz. No już im nie klaszcze, a przed chwilką klaskał. <laughs> Korzystając z dnia rabatów, wyposażyłam troszeczkę nasze łazienki, ale tak odrobinę lustra kupiłam. I jeszcze jedną toaletę. I zabawki dla dzieci. Niech mają. To się przyda. Dziś właśnie teraz mamy urodziny naszych trojaczek i naszych dwóch bliźniaków, Wiktora i Maxa. Ale no tak na wykończeniu. Ale lecimy. Pomóż zdmuchnąć świeczki. Zaczynamy od starszych dzieci, więc Dona. Pomóż jej zdmuchnąć świeczki <laughs> w tej pieluszce. Mam dwa torty, w razie czego jakby któryś z ojców albo dziecko wpadło na pomysł, żeby go zjeść. No i od razu dodaj świeczki. Cyk. Dobra, Dona. Ojej, ona ma jakieś CC, które nie ma mesza. Ojej. Dobra. Raz, dwa, trzy. Jest leniwa. Okej.
I aspiracje. No to może kreatywne. Nie no dobra, motoryczne. Mamy ten kosz, to łatwiej chyba będzie... Łatwiej będzie tą aspirację jakkolwiek rozwinąć. Dobra, lecimy następną. Pomóż zdmuchnąć świeczki. Leti. Ojej, idź spać do mamy. Biedne, zbagowane dziecko. A, pomagacie zrobić bratu projekt. Ojej. Ale słodko.
Humble Borpna.
Dobra, dmuchamy. O, Kyle przyszedł. <laughs> Ale to nie twoje dzieci. I dodaj świeczki. I raz, dwa, trzy. Kleptomanka. Mhm. I motoryczne ma na dwa i społeczne. Dobra, to też motoryczne. Wszystkim chyba dam. Jak to trojaczki, no to niech będą takie same. I pomóż zdmuchnąć świeczki. Ostatnia doma. Jaką koronę masz? Oho. Ale ja już widzę, że to jest czysty Don. Też chce ci się spać, no to też idź do mamy spać na razie. Oj, ona nie chce? No pomóż jej zdmuchnąć świeczki doma. Nie jest aż tak śpiąca. Ale no też będzie musiała iść spać. O, Don przyszedł na urodziny swoich córek.
Haha, Varuda Shuska.
O.
Mushi.
No. I też motoryczne i społeczne. O, tylko w innej kolejności są ułożone. Raz, dwa, trzy. Żądna przygód. Fajnie. Motoryczne. O.
Yeah. Duma.
A czemu ty jesteś smutna? No, one są identyczne i wszystkie wyglądają jak Don. Dobra. To teraz... Ojej, on jest głodny. Dobra, to za chwilę go postarzymy. I... Mini wersja Kyla. Maksio. Staje się toddlerem. Jak nieszczęśliwe niemowlę. Przecież one umieją pełzać. Nie no, chyba muszę poczytać o tym. O co tu chodzi? Ja ich nauczyłam naprawdę pełzać i już normalnie tak biegały. O. No dobra, raz, dwa, trzy. I będzie rozrabiaką. Mhm.
Corpna. Narshko Fabachi. Oh, yeah.
Taki słodzinek.
Eva.
Oh.
A, i dodaj świeczki. No, ostatnie już. I pomóż dmuchnąć świeczki. Wiktor. Gdzie on jest? Tu. O, widzicie? On normalnie już tak biega. I Max tak samo. Nie wiem, o co chodzi.
Misa.
Jakie okularki se ubrał. O, a taki sam jak tata. Wow. <laughs> I on nie ma tej cechy. No ja nie wiem. No trudno. Jako jedyne dziecko nasze nie ma tej cechy nieszczęśliwe niemowlę. Raz, dwa, trzy. I też jest rozrabiaka.
Ooh.
I ma długie włoski jak tata.
Poison Diola.
Wow. Fajnie.
Benoy.
Dobra, Alena. Ten tort w sumie możemy zostawić sobie na następne urodziny, a ten weź kawałek. I nie masz za bardzo gdzie spać, bo tu śpią twoje córki. Dobra, to ja lecę chyba od razu je przerabiać. Dobra, nasze chłopaki wyglądają tak. Mają taką dziwną brodę, nie wiem, czy Kyle taką ma, ale no Wiktor wygląda jak... No skóra zdjęta z taty. No jak Kyle po prostu. Max no jest identyczny, tylko nie urodził się w tych włoskach długich, ale stwierdziłam, że im zostawię, bo są urocze. Dziewczynki. Donna. Donna urodziła się w tych włosach krótkich, to stwierdziłam, że jej zostawię. I ona ma twarz całą... No Donna. No naprawdę. Tylko uszy ma po Alenie. A dziewczynki? Leti. Zmieniłam jej na taką fryzurę. A jakie ty masz uszy? Też ma po Alenie. No ale no... Bardzo podobne są do taty. A ty uszy? Pokaż. Też. To uszy wszystkie mają po Alenie. Ale no ciekawą mają tą urodę. Ciekawa jestem, jak będą wyglądać, jak dorosną. Patrzcie to. Max ma wybredność w jedzeniu, a Wiktor zdrowy apetyt. No, <laughs> jakby nie mogli się zdecydować.
No zjedz ten tort, to jest ciasto truskawkowe. Kto nie lubi ciasta truskawkowego? Proszę cię. <laughs> Stwierdziłam, że pobiegam trochę z Aleną, bo trochę się przybrało po tych ciążach. I poszukam potencjalnego przyszłego. Vlad, ty się palisz? Zresetuję go. Gościu. Może tak jakby iść do domu? Aha. Nie zdążysz już, nie? Nie, bo po co? Idź sobie. Dasz radę? A, i wziął parasolkę dopiero, no tak. Piątkowa uczennica, piątkowa. Aha, do mnie się nie udało. Marysia ma szóstkę. Adaś jeszcze nie. Aha, i Leti zwędziła obiekt. Ona non-stop coś kradnie. Dobra, miałam na czymś innym się skupić. Co my tu mamy?
Nurchel Quosinex.
Mateusz Paliwoda, Marcel Cena.
By Boy. Yanabi.
U, Morgan.
Your glick on Radish. Gurgadon.
Morgan? Ale on, mi się coś wydaje, że on inną płeć preferuje. Dobra, to chyba tego Marcela Cenę weźmiemy w obroty. Alena w takiej pięknym spódniczce, takim komplecie. Oj, on jest flirciarski. Zapyta, jak minął dzień. Rozmawia o zainteresowaniach. O, on będzie nam potrzebny trochę później, bo nie mam na razie miejsca w rodzinie. Ale
Ploima Sharnu.
poczeka.
Ah, Yoyim.
Udało mi się uzbierać pieniądze na taki mały telewizor i Alena właśnie ogląda premierę sezonu z córkami.
Heave
No fajnie to wygląda.
Verona.
Alena w miarę się dobrze czuje. Uuu, te diamenciki ona ma w tym stroju. Ładnie. A właśnie, bo wam nie pokazałam. To są kolejne obrazki naszych córeczek. Dona jako jedyna ma jednorożca, a Leti i Doma mają takie same jak miał Adaś. No ale urocze. Myślę, że jeszcze kilka się zmieści, ale <laughs> niewiele. Nie mam pojęcia, co potem zaczniemy z nimi robić. Może na tą ścianę, za łóżkami? No nie wiem. Dobra, moi drodzy, tym widokiem będę się z wami żegnać. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i cześć!